Witajcie w pierwszym odcinku Smaków Kujaw i Pomorza w tym roku. Dzisiaj będę gotował w Górznie, w jednym z najmniejszych miast w Polsce. Można tu odetchnąć naprawdę czystym powietrzem i podziwiać przepiękne krajobrazy przypominające góry, a także Mazury. W okolicy wznoszą się niewysokie pagórki oraz leżą liczne jeziora. Dwa z nich są w samym miasteczku, Młyńskie i Górzeńskie. Do tego obok Górzyńskiego znajduje się mały akwen, który powstał po wyrobisku wapieni. Odległość jest niewielka, ale jezioro leży siedem metrów niżej od Wapionki. A w osiemnastym wieku uznano, że to będzie idealne miejsce do wybudowania młyna. Dzisiaj będę gotował w karczmie, która mieści się właśnie w zrekonstruowanym młynie. Zanim sam zabiorę się za gotowanie, opowiem Wam, co możecie znaleźć w karcie menu karczmy Młyn. Zjemy tutaj przepyszne zupy, jak flaczki, zupę grzybową czy przepyszny żurek. A w daniach głównych kotlet schabowy, golonkę oraz policzki wołowe. Ale najciekawszą propozycją są dania z pstrąga, z własnej pstrągowni, tuż obok karczmy. Klasyczne dania karczmy właśnie z pstrąga to tatar na przystawkę idealny, z kaparami, z czerwoną cebulą. Posmakujemy? Doskonały, ale czas na danie główne. Pstrąg po młynarsku. Nie ma jak świeża ryba, świeżo złowiona i wrzucona na patelnię. Nic jej więcej nie trzeba. Sól, pieprz, odrobina cytryny, świeży olej, odrobina mąki. Proszę spojrzeć. Bardzo soczysty. Pachnie niesamowicie. Mm. Marzenie. Po to warto tutaj przyjechać. Do tego ziemniaczek. Ziemniaki, oprócz tego, że dają smak, gwarantują odrobinę bezpieczeństwa. Kiedy ość wpadnie w gardło, ziemniaczek zawsze ją lekko przesunie. Przepyszne. Ale wśród klasyków karczmy to nie jedyne danie. Mamy jeszcze pstrąga w pergaminie. Mmm, pyszne. Bardzo delikatne. Przede wszystkim zapach. To jest to, co uwielbiam w rybach. Ryby były przepyszne. Ale ja zrobię dzisiaj coś słodkiego. W czasie karnawału myślę, że mogę sobie na to pozwolić. Wszak w Smakach Kujaw i Pomorza nigdy słodkich deserów nie robiliśmy.
Przygotuję dzisiaj gruszki gotowane w syropie waniliowym z migdałami oraz mascarpone i dżemem wiśniowym oraz odrobiną czekolady. Nie jest to deser z karty karczmy, ale tutaj możemy zjeść inne przepyszne desery. Ten przepis możecie przygotować w domu. Do mojego dania potrzebuję dobry syrop. Sypię do garnka cukier waniliowy. Lekko go roztopię. Odrobina cukru białego. Pozwolę, aby lekko się skarmelizował, ale nie za mocno. Ma mieć taki ładny, złoty, słomkowy kolor. W przeciwieństwie do gruszek świętej Heleny, które gotuje się w czerwonym winie, ja wleję wina białego. Dosyć sporo. Odrobinę wody i całość będę gotował tak długo, aż zrobi się syrop. W międzyczasie dołożę obrane gruszki. Gruszki obiorę bardzo delikatnie, aby zachować jej właściwy, piękny kształt. I tak przygotowane gruszki wrzucę do gotującego się syropu. Będę gotował bardzo powoli, tak aby gruszki były na pół twarde. I jeszcze odrobina cynamonu. Lubię wanilię i to będzie ten moment, kiedy wzmocnię jeszcze jej smak. Czas na mascarpone z migdałami. Rozdrobnione migdały, pokruszone bardzo drobno, wrzucę do garnka bez oleju. Na suchym dnie lekko je sprażę. Do miski wrzucę łyżkę mascarpone. Dżemy z polskich przetworów mają obniżoną zawartość cukru o jedną trzecią. No i owoce zbierane są z kujawskich sadów. Potrzebuję łyżkę dobrego dżemu. Piękne kawałki owoców. Całość dokładnie wymieszam. Do drugiej miski wleję słodką śmietankę. trzydzieści sześć procent będzie idealnie. I ubiję na sztywną pianę. Część śmietany dodam do mascarpone z dżemem wiśniowym. I całość delikatnie wymieszam. Jeszcze łyżkę migdałów. Do pozostałej śmietany, która została mi na dnie miski, dodam jeszcze łyżkę mascarpone. I dokładnie wymieszam. Posłuży mi jako dekoracja. Czas nałożyć wszystko na talerz. Gruszki zmiękły, wyglądają prześlicznie. Na talerz ułożę metalowy ring, do którego włożę mus z mascarpone i wiśniami. Czas na ciasteczka. Płatki migdałów lądują na górze. Wszystko dokładnie ugniotę. Na górę ułożę taką kanelkę z mascarpone, które wymieszałem z bitą śmietaną. Posypię jeszcze kruszonymi migdałami. Czas wyjąć ring Syrop, który powstał, jest przepyszny, więc obleję mój deser naokoło właśnie tym pięknym waniliowym syropem. Do dekoracji jeszcze odrobina wisienek z dżemu. Odbije nam piękny kolor. Doskonale. Kilka listków świeżej mięty. Jeżeli lubicie czekoladę, a ja uwielbiam, to jest taki nierozłączny element gruszki. I moje gruszki w syropie waniliowym z migdałami, z kremem wiśniowym zrobione. Pachną cudownie. Smacznego. W Górznie najważniejszym zabytkiem jest kościół z dziewiętnastego wieku. Kiedyś w miasteczku znajdował się dwór biskupów płockich, ale nie było wiadomo, gdzie stał. W dwa tysiące szóstym roku przeprowadzono badania archeologiczne i okazało się, że dwór stał na Dziewiczej Górce koło kościoła. Przez wiele lat stał opuszczony i zniszczony. Postanowiono rozebrać dworek, a materiały przeznaczono na budowę obecnego kościoła. W tym odcinku to już wszystko. Za tydzień opowiem Wam więcej o historii młyna.